Cześć wszystkim, z tej strony Daria. Chciałabym Wam dzisiaj pokazać lalkę, która bardzo mi się spodobała od dawien dawna. No nie miałam takiego uczucia, że lalka od Mattela, no po prostu, że mi się spodoba. Nie, no, nie, jakby nie przewidziałam tego. <laughs> I powiem Wam szczerze, że no, aż zapragnęłam pokazać Wam, jak ona wygląda. Pewnie już sami widzieliście na Instagramie czy na TikToku, że ta lalka wyszła tam z 3 chyba marca. Można było ją kupić. Jest to lalka z serii designerskiej. Więc ona chyba nadal jest dostępna, więc jeżeli Wam się spodoba tutaj po moim filmiku, no to możecie przejść i wydać swoje oszczędności 450 polskich złotych na tę wspaniałą lalkę. Jest to lalka, postać mityczna, Mananangal z Filipin. I ja na początku, jak oni mi pokazali tą lalkę, tak, znaczy jak nam pokazali, no to ja w ogóle byłam jak, co to jest? Jakby, wiecie, no nie wyglądała dobrze. Wyglądała podobnie do Lenor. Lenor też powstała z tej serii przez Rebekę Shipman. Był ogromny hejt na Lenor, ale to sami wiecie już na pewno. Ja się zastanawiam, czy może jej sobie jednak nie dokupić, ale no też czas pokaże, bo no na razie jedna, potem kolejna, <laughs> po kolei. I no ta lalka ma coś w sobie, bo chociaż jest droga, no bo 450 zł, ale no ma też fajne dodatki, właśnie akcesoria. No i sam fakt, że Mattel postanowił, no jakby zgodził się na to, żeby wyprodukować lalkę, którą można odłączać. No tak jak na przykład Wisp, nie? Też można tułów odczepić, no ale tam przyczepiasz drugi jakby, nie? No. A tutaj lalka może se fruwać tułowiem i szukać dzieci do zjedzenia. To jest postać Mananangala, także możecie sobie wygooglować, sprawdzić. Ja między innymi dlatego właśnie kupiłam tą lalkę. No, także będę ją teraz otwierać. Zobaczycie, czy Wam się podoba, czy nie. Jeżeli Wam się spodoba, to lećcie na stronę i ją kupcie, bo jest jeszcze dostępna bez problemu. No i co? No i otwieramy.
O kurde. O Jezus. <laughs> Kurde. No i właśnie tego mi brakowało, powiem Wam. <laughs> Tego momentu. Jak zwykle niezawodnie zapakowane te lalki. Z Ameryki do Polski, że tu w ogóle jeszcze jakby wiecie, wszystko jest okej z tą lalką. Ja nie mam słów. Ona jest niezwykła, naprawdę. Poczekajcie, bo ja muszę jeszcze sprawdzić, czy na pewno wszystko jest okej. <laughs> No niestety ma niedociągnięcie na ustach. Na górnej wardze niestety, no, nie wygląda to dobrze. I usta są trochę rozlane. No ale mimo wszystko, no jest bardzo ładna, no. Ja pierdzielę.
Nie no, ja Wam powiem szczerze, że to jest naprawdę bardzo ładna lalka. Ona ma przepiękne dodatki, te akcesoria są naprawdę świetnej jakości. To już widać nawet, jak spojrzycie po prostu, o, jak sobie to, o tak patrzycie. No przecież zobaczcie na tą torebkę, zobaczcie na ten wachlarzyk, zobaczcie na te skrzydła. To nie są zwykłe plastikowe skrzydła, tylko to są skrzydła normalnie z materiałem, one są wyszywane. Tutaj jest wiadomo plastik wielki, ale to jest normalnie materiał, to jest wszystko wyszyte. Sukienka też jest naprawdę bardzo ładna. Te frędzelki mają przypominać to, że ona jest rozpołowiona, tak? I to są jej wszystkie wnętrzności, to są jej jelita, <laughs> między innymi, tak? No to jest naprawdę genialne. Cokolwiek, no, by nie mówić o doborze kolorów, tak? Tutaj wiem, że wielu osobom się po prostu nie podobają te kolory. No to jest naprawdę genialne. Ta lalka jest przepiękna. No, ja nie jestem w stanie nic złego na ten temat powiedzieć. Dobra, oprócz tych ust, bo usta są naprawdę niedociągnięte i osobie, która no tam nie zwraca uwagi jakoś estetycznie na to, no to nic jej to nie będzie tam robiło, ale no ja widzę, że usta są niedociągnięte i ja pierdzielę, no po prostu jestem zła strasznie wewnętrznie, ale no przeżyję ten fakt. Może napiszę do Mattela, <laughs> może coś tam zwrócą. <laughs> Ale ona jest naprawdę piękna, słuchajcie. Ona jest naprawdę piękna. Zaraz Wam pokażę, no wiecie, tak całościowo. A za chwilę się zabierzemy za otwarcie. No ogólnie obecnie nie mam żadnego stojaka, żeby jakoś fajnie to nagrać. Więc improwizuję jak coś. Mam nadzieję, że to widzicie. Żeby sobie podważyć najlepiej, tak? O, widzicie? I już nic się nie popsuło. Jest podważone, można otwierać. Tutaj, jak widzicie, jest... Kto to? Glenda. Glenda? Glenda. Od Glendy mamy laleczkę. Fajnie. Fajnie, że nie tylko Robecca robi potwierdzenia autentyczności, że też w końcu ktoś inny dostał na to. Nie wiem, czy oni przyzwolenia jakieś mają, czy co. Chyba że w budżecie muszą się zmieścić. Też tak może być, nie? Proszę.
To od razu wyciągamy i mamy. Wow, ej, to jest inne! Ej, to jest jak taki... O matko! To jest takie fajne. Taki mat, ale taki... Jezu, nawet nie wiem, jak to powiedzieć, ale bardzo fajne w dotyku. Ekstra. No i tutaj wchodzi nam bardzo ważna część, czyli stojak, dzięki któremu, jeśli wyciągamy lalkę, tak jak ja to robię, bo nie umiem się powstrzymać, no to po prostu możemy ją tak samo sobie ułożyć. To jest, on jest chyba inny, wiecie? Tak, on jest mniejszy. To jest nowy stojak. To jest nowy stojak. Całkowicie nowy. Całkowicie nowy stojak. Oczywiście nie mówiąc już tutaj o tym, w jaki sposób możemy lalkę postawić. Jest całkowicie nowy sposób. Tutaj, nie? Taki duży. Aha, można na dwa sposoby. Patrzcie, nawet na... nie rozumiem. Aha, na tułów i na dół, okej. <laughs> Okej, już wszystko wiemy. No to nie jest taki stojak jak do Gulajopi, nie? Jakby ktoś się zastanawiał. Nie. O! Widzicie to? I to jest... Aha, to jest... Nie przesuwamy tego już. Tego, tej części. A dokładamy do góry tą. O. Nie? I... <laughs> Super jest. O. I to jest ten nowy stojak. Żeby lalka mogła być rozczłonkowana. Genialnie. Genialnie. No dobra, no to co? No to ja ją sobie otworzę i po prostu Wam pokażę, nie? Jak będzie wyglądała już na stojaku. <laughs> Nowiutkie ciałko. Mattel Creations 2024. Całkowicie nowe.
Sukienka jest bardzo fajna. Znaczy, no jest taka plastikowa, nie? Ale nie czuć tego, nie widać. Te frędzelki, jakie są super. Nie wiem, ja lubię frędzle. Nie mam nic do frędzli. Buty. A tutaj w środku jest jej kręgosłup. Tak, to jest jej kręgosłup. Torebusia. Ładna jest. W środku można coś wrzucić. No to mamy już Marikit wyciągniętą. Tutaj ma zabezpieczenie, tu jest jej kręgosłup i w ten sposób się tutaj łączy. I tu chyba jakoś. O, i Marikit mamy złożoną na miejscu. Wszystko jest git. A żeby ją... O, po prostu push and pull. Albo pull and push, obojętnie. No. Tu są jej skrzydła, które tu z tyłu wchodzą. O. Dobra, ja ją złożę, ogarnę i zaraz do Was wracam.
No i słuchajcie, mamy już Marikit. Myślę, że bardzo Wam się spodoba ta lalka. Zobaczcie, ile ona ma detali. Nawet sama torebka jest po prostu no niezwykła. Tutaj to nie jest jedna część, to są dwie części. Ona pod spodem ma top. Zwykły taki ekri. Tu oczywiście się rozchodzi. Tutaj mamy jej kręgosłup. Tutaj to wchodzi w tą część i się łączy. Buciki bardzo ładne. Stojak też jest niczego sobie. No co wam powiem. Myślałam, że jest bardzo podobna do Kirsty, ale nie jest. Tu macie Kirsty.
No, wyglądają inaczej. Wszystkie moldy ma z 2024. Buźka, ciałko. No i te dodatki. To wszystko jest nowością. Nie wiem jak wy, ale ja jestem na tak.